Szanowni Państwo, dzień dobry. Mam dzisiaj za zadanie porozmawiać z Państwem o znaczeniu leczenia choroby otyłościowej jako podstawy prewencji chorób układu krążenia. Ale żeby umieścić chorobę otyłościową w zakresie prewencji choroby układu krążenia, musimy zacząć od początku i spojrzeć na to, o czym już Państwo też dzisiaj słyszeli, o otyłości jako o chorobie. Ale ja bym bardziej spojrzał na to zagadnienie z takiej perspektywy ogólnoświatowej, ale wskazując Państwu na pewne problemy. Proszę zobaczyć, to jest zwiększenie częstości występowania otyłości na przestrzeni 25, 14, 40 prawie lat, które pokazuje nam, jak bardzo w wielu krajach świata, a w zasadzie w każdym kraju tu obserwowanym, rośnie częstość występowania otyłości. Dlaczego tak się dzieje? Jedna z bardzo interesujących analiz czy podejścia do tego tematu pokazuje nam lata 70. jako taki punkt krytyczny rozwoju epidemii otyłości. To był moment, kiedy zaczęła rosnąć, najbardziej się rozbiegły wydatkowanie energetyczne pojedynczych osób z podażą energii, jak również ze zwiększeniem powszechnie dostępnej, taniej żywności. I to jest ten moment, kiedy coś zaczęło nie funkcjonować dobrze. W sensie takim, że przegapiliśmy moment, gdzie prewencja rozwoju otyłości mogła odegrać znaczącą rolę. Oczywiście choroba otyłościowa to nie jest prosta zależność pomiędzy podażem energii a popytem energii. To jest szereg mechanizmów, które powodują dysbalans pomiędzy przyjmowaną ilością energii a wydatkowaną. Ale również należy pamiętać, że ewolucyjnie my jesteśmy bardziej dostosowani do gromadzenia energii, bo to ważne, żeby później w razie czego uciekać, bronić się, niż zachowywania pewnego minimalnego ekwilibrum, o które nam chodzi w medycynie prewencyjnej. W związku z tym dostępność powszechna żywności, zwłaszcza o bardzo wysokim potencjale energetycznym, bo proszę pamiętać, że żywność wysoce przetworzona to jest wysoce energetyczna żywność, jest w jakimś sposób tylko kamyczkiem, który napędza rozwój otyłości i choroby otyłościowej. Oczywiście w tej chwili bardzo ważny punkt przypisuje się endokrynologicznej kontroli metabolizmu, ale przede wszystkim ośrodkowemu układowi nerwowemu, który reguluje nasze poczucie sytości i fakt, czy sięgamy dalej po pokarm, czy zaprzestajemy jedzenia. I tak jak powiedziałem, dostępność energii plus nasze mechanizmy, które raczej służą gromadzeniu energii, sprzyjają rozwojowi choroby otyłościowej, a co za tym idzie, rozwojowi chorób układu sercowo-naczyniowego. Oczywiście mówiąc o wieloprzyczynowym mechanizmach rozwoju choroby otyłościowej, my możemy zawsze również wskazać tak zwane fenotypy otyłościowe, czyli to, które mechanizmy u danej osoby przeważają w większym lub mniejszym stopniu, więc powstały tak zwane fenotypy otyłości, gdzie któryś z tych mechanizmów bardziej przeważa, czy to są głodne jelita, głód emocjonalny, głodny mózg, czy wolne spalanie. Ale proszę zobaczyć, jeżeli krytycznie popatrzymy na te fenotypy, to w zasadzie takich czystych, można by powiedzieć prawie jednoczynnikowych przyczyn powstawania choroby otyłościowej jest bardzo mało. Najwięcej jest łączonych różnych ze sobą fenotypów, a u części pacjentów w ogóle nie podpadają pod te cztery grupy, a więc można powiedzieć, że to jest u każdego z nas, który rozwija chorobę otyłościową, skomplikowany mechanizm prowadzący do jej rozwoju, wymagający odpowiedniego podejścia farmakologicznego i niefarmakologicznego leczenia choroby otyłościowej. Ale żeby wrócić do chorób układu sercowo-naczyniowego i otyłości jako czynnika ryzyka choroby otyłościowej, chciałbym Państwu w zasadzie pokazać jeden slajd. On jest bardzo prosty. Ryzyko chorobowości, umieralności z powodu chorób układu krążenia wśród osób w średnim wieku w ciągu życia pokazuje jasno, jak choroba otyłościowa wpływa na to ryzyko i to jest kilkukrotny wzrost ryzyka, zwłaszcza u pacjentów z istotną chorobą otyłościową BMI 40 i więcej. Ale Państwo zapytają zaraz, ale jak to, jak to? Ale przecież Wy mówicie o nadciśnieniu, zaburzeniach lipidowych, cukrzycy, o otyłości do tej pory w ogóle nie mówiliście. Ona nie była umieszczana w skalach ryzyka sercowo-naczyniowego. Tak, ale dlaczego? Dlatego, że w wielu skalach ryzyka sercowo-naczyniowego to następstwa otyłości, jakimi są podwyższone ciśnienie, cukrzyca, rozwój niewydolności serca, miażdżycy, odgrywają większą rolę. Są silniejszymi predyktorami ryzyka, ale one wszystkie pochodzą z otyłości. I tu jest bardzo ważne, że my w predyktorach, zwłaszcza krótkoterminowych, dziesięcioletnich, umieszczamy czynniki, które matematycznie odgrywają rolę, ale nie jesteśmy w stanie w większości kalkulatorów uwzględnić związku przyczynowo-skutkowego, czyli związku pomiędzy poszczególnymi czynnikami, czy wychodzenia niektórych czynników ryzyka, tak jak na przykład zaburzeń węglowodanowych z choroby otyłościowej. Z drugiej strony należy pamiętać, że otyłość będzie odgrywać coraz większą rolę w chorobach układu krążenia z uwagi na fakt, że coraz lepiej leczymy inne choroby, choroby nowotworowe, choroby układu krążenia. W związku z tym coraz więcej będzie pacjentów, którzy coraz dłużej przebywają w chorobie otyłościowej i jej następstwa będą odgrywać coraz większą rolę. My bardzo dobrze już leczymy nadciśnienie, zaburzenia lipidowe i te czynniki w wymiarze populacji zaczną odgrywać trochę mniejszą rolę, bo będziemy większy nacisk kładli na ich pierwotne zapobieganie, czyli właśnie leczenie choroby otyłościowej. No ale w takim razie pytanie, jak skutecznie leczyć chorobę otyłościową, ale czy również czy to zmniejszy nam ryzyko sercowo-naczyniowe? Jeżeli po pierwsze popatrzymy na metody leczenia choroby otyłościowej, to w zasadzie jeszcze 10 lat wstecz, 2012-2015, to były leki, które działają, które mają pewną skuteczność u wybranych pacjentów, ale przed 2012 myśmy nie mieli nic, co moglibyśmy farmakologicznie zaproponować pacjentowi z chorobą otyłościową wchodzącemu do naszego gabinetu. A więc to nie jest też tak, że my jako lekarze nie zwracaliśmy uwagi na chorobę otyłościową, czy jej nie zauważaliśmy. My mieliśmy po prostu problem, że nie mieliśmy co pacjentowi zaoferować farmakologicznie poza intensywną modyfikacją stylu życia lub chirurgią metaboliczną. W zasadzie przełom następuje lata 2014-15, kiedy w kolejnych krajach rejestrowany jest do leczenia liraglutyd, a 2021-2023 przyspieszamy, mamy zarejestrowane na rynku i dostępne u naszych pacjentów semaglutyd i tirzepatyd. No i proszę Państwa, kolejne lata, 2024 i więcej, to są, proszę Państwa, kolejne cząsteczki, których jest tutaj tylko kilka wymieniłem, ale ich będzie coraz więcej. Każda w zasadzie już w tej chwili oryginalna firma farmaceutyczna ma co najmniej 2-3 takie cząsteczki w swoim pipeline, a więc już za kilka lat leczenie choroby otyłościowej to będzie całe armamentarium leków, które będą mogły pomóc naszym pacjentom pokonać chorobę otyłościową. I te dwie cząsteczki, semaglutyd, tirzepatyd, to są te cząsteczki, które pokonały pewną barierę, barierę tak zwanego dwucyfrowego obniżenia masy ciała.
To semaglutyd tutaj jest tym pierwszym lekiem, który to udowodnił. Co to znaczy dwucyfrowe? To znaczy w procentach zmniejszenie masy ciała jest większe niż 10%, tak? Czyli mamy dwie cyfry procentowe zmniejszenia masy ciała. Proszę zobaczyć, jak dużo już nasi pacjenci, około 20% zmniejszenia masy ciała. Jak to przekłada się, jak podłożymy konkretne masy ciała naszych pacjentów, pacjenci, którzy ważą 110 kg w wyniku zastosowania nowoczesnych leków zmniejszających masę ciała, leczenia farmakologicznego, mogą obniżyć masę ciała z wyjściowego 110 do około 90 kg. To bardzo duży efekt, który może przenieść się na konkretne korzyści sercowo-naczyniowe i te kolejne leki, o których ja Państwu wspominałem, to są kolejne dwucyfrowe obniżenie masy ciała. Niektóre przekraczają również barierę dwudziestu kilku procent obniżenia masy ciała. No, ale czy to pozwoli zamknąć wrota, czyli otyłość jako wrota chorób układu sercowo-naczyniowego, czy leczenie farmakologiczne pozwoli zamykać te wrota? My wiemy już, z tym pierwszym lekiem, który wszedł na rynek, czyli z liraglutydem, zmniejszenie masy ciała, zmniejszenie otyłości brzusznej, to zmniejszenie ciśnienia tętniczego, zmniejszenie zaburzeń węglowodanowych, korzystny wpływ na profil lipidowy. A więc tu już od razu pokazał nam się prosta zależność, leczenie farmakologiczne otyłości, leczenie tych podstawowych, głównych czynników ryzyka, o których Państwu przecież już powiedziałem. Kolejne badania pokazują dobitnie, że tak to działa. Proszę zobaczyć badanie z semaglutydem stosowanym raz w tygodniu. Stosunkowo młoda grupa pacjentów, 46 lat, jedynie co trzeci posiadający nadciśnienie tętnicze, a więc to nie byli tylko pacjenci z podwyższonymi wartościami, część z nich miała optymalne wartości ciśnienia, zmniejszenie BMI o 5 kg na metr kwadrat ponad obwodu pasa o ponad 13 cm i proszę zobaczyć obniżenie ciśnienia tętniczego o 7 mm słupa rtęci. 7 mm słupa rtęci u pacjentów, którzy nie mają wyjściowo podwyższonych wartości ciśnienia tętniczego, bo proszę pamiętać, że zawsze obniżenie ciśnienia tętniczego jest proporcjonalne do wartości wyjściowych, to proszę Państwa jest tak naprawdę siła działania jednego leku obniżającego ciśnienie tętnicze i w wymiarze populacyjnym tak duże obniżenie ciśnienia tętniczego przekładałoby się na olbrzymie zmniejszenie ryzyka sercowo-naczyniowego.
Inne badanie, inny lek, tirzepatyd, korzyść wynikająca w leczeniu pacjentów z otyłością, a więc to nie była tu kwalifikacja pacjentów z cukrzycą, zmniejszenie hemoglobiny glikowanej, obniżenie, a dla kardiologa obniżenie hemoglobiny glikowanej to podstawowy dowód na działanie, na zmniejszenie ryzyka sercowo-naczyniowego, bo to hemoglobina glikowana najlepiej koreluje z ryzykiem sercowo-naczyniowym. Ale proszę Państwa, kardiologia to lubi mieć badania z tak zwane siwotowe, a więc badania o wpływie na zmniejszenie ryzyka sercowo-naczyniowego. No i tutaj do tej pory również w leczeniu farmakologicznym otyłości raczej mieliśmy pasmo braków sukcesu, a nawet porażek. Jedynie leczenie chirurgiczne do tej pory miało dane na istotny wpływ na zmniejszenie ryzyka sercowo-naczyniowego i dzięki badaniu SELECT z zastosowaniem semaglutydu my wiemy, że podanie analogu receptora GLP-1 u pacjentów bez cukrzycy z otyłością i rozwiniętą chorobą układu sercowo-naczyniowego, również nadwagą, zmniejsza ryzyko sercowo-naczyniowe. A więc z punktu widzenia kardiologicznego prewencji sercowo-naczyniowej mamy istotny dowód. Zastosowanie leku z tej grupy zmniejsza ryzyko sercowo-naczyniowe i to o bardzo dużo, bo o 20% ponad, co jest bardzo dużym przełomowym wynikiem. Do tej pory takie wyniki myśmy obserwowali w nielicznych badaniach, gdzie obniżenie ryzyka było ponad 20%. No ale proszę Państwa, czy to jest w tej chwili rzeczywiście taki przełom, który jest bezdyskusyjny i my teraz już, można powiedzieć, pozbędziemy się problemu? Myślę, że nie do końca. Proszę pamiętać, że leki z grupy analogów receptora GLP-1 są dopiero kilka lat na rynku i to, co pierwsze na pewno należy zastanowić się i my się tego uczymy jako lekarze stosujący te leki, to jak długo stosować, co dalej. Wiemy już, że nie samo wprowadzenie leku jest ważne, ale również z wprowadzeniem leku powinna dojść do modyfikacji całego stylu życia pacjenta. Lek jest tylko taką pomocną ręką dla naszych pacjentów po to, żeby byli w stanie zmodyfikować swój styl życia, zmienić tak, żeby odstawienie leku nie związało się z powrotem do wyjściowej masy ciała. Proszę zobaczyć, z drugiej strony na te dane możemy popatrzeć optymistycznie i pesymistycznie. Pesymista powie, no tak, po odstawieniu leku masa ciała wracała w kierunku wartości wyjściowej, ale optymista powie tak, ale jedynie o połowę, czyli pomimo odstawienia leku połowę zmniejszenia masy ciała się utrzymywała. A więc myślę, że to ważne pytanie, co dalej, będziemy na pewno zdobywali doświadczenie w leczeniu choroby otyłościowej i będziemy wiedzieli, jak leczyć naszych pacjentów. Ważne jest również, ponieważ leki te zaczynają być powszechnie stosowane, żeby uniknęły one losu w cudzysłowie statyn, gdzie powszechność ich stosowania powoduje, że powszechnie spotykane działania niepożądane są przypisywane statynom. Statyny są ofiarą hejtu statynowego, a więc to również apel do dziennikarzy, do państwa, aby pisać o leczeniu choroby otyłościowej z rozsądkiem, ale z prawdą, żeby mówić, jakie są blaski, jakie są rzeczywiste cienie, bo to jest ważne, żeby być szczerym w przekazywaniu informacji naszym pacjentom, co my codziennie robimy, lecząc pacjentów w gabinecie lekarskim, ale to również powinna być zasada, którą kierujemy się w przekazywaniu informacji medycznej pacjentom również poza gabinetem lekarskim. Dziękuję Państwu bardzo za zaproszenie. Moim podsumowaniem była właśnie ta prośba o pokazywanie realnych zysków, ale również i realnych pytań, które związane są z tą terapią. Niestety pokazują się już artykuły, które mogą prowadzić do tak zwanego hejtu w stosunku do również tej grupy leków farmakologicznej, a więc z ostrożnością, ale i prawdą piszmy o tej grupie leków. Dziękuję bardzo, do widzenia.